Bo czasami wystarczy drobna podpowiedź, czasami tak jak w naszych rozmowach, dosłownie jedno zdanie, jedno zdanie, ale jest tak kluczowe, tak siądzie, że jak się je przeanalizuje, przemyśli, wprowadzi w życie, to naprawdę pomaga, przyspiesza i rewolucjonizuje. Także mentor w biznesie może jakby nie zajmuje się branżą biznesową typowo, ja bardziej się zajmuję właśnie rozwojem indywidualnie każdego człowieka, który do mnie przychodzi, czy na sesję, czy na konsultację, czy jakkolwiek inaczej. Ale w biznesie no, przede wszystkim pomaga zwiększać zyski, pomaga zmienić sobie organizację swojego czasu pracy, pomaga podkreślić to, co jest istotne na danym etapie rozwoju przedsiębiorcy chociażby, czy menadżera, bo zależy kto, czy jest solo przedsiębiorca, czy jest ktoś, kto pracuje w korporacji na jakimś stanowisku. Niezależnie od tego, jakie stanowisko zajmuje, ważne, że coś robi, coś działa. Bo oczywiście tu myślę, że warto podkreślić, że taki mentor jest dobrym rozwiązaniem dla ludzi, którzy działają. Bo człowiekowi, który siedzi na kanapie, mentor raczej nie jest potrzebny do tego, żeby powiedzieć: wstań, poruszaj się, zacznij lepiej spać, odstaw to niefajne jedzenie, pij więcej wody i zacznij chodzić chociażby na spacery, no bo to jest wiedza oczywista, którą każdy wie, ale nic nie robi z tym. No to wie każdy, jak zachować zdrowie swojego ciała. Natomiast mentor raczej przydaje się tym ludziom, którzy chcą czegoś więcej od życia, chcą szybciej tego rozwoju, chcą szybciej rozwiązania pewnych problemów i chcą tego przyspieszenia, wsparcia kogoś, kto już tą drogą przeszedł i wsparcia kogoś, kto te rozwiązania zna.